Kurwa mać. Jak sobie wpiszecie Wotorę... Jak sobie wpiszecie Wotorę na... Jak się zwie? Kurwa, czemu to się nie zapisało? Czekajcie. Jak sobie wpiszecie Wotorę, to macie tam taką transmisję, nie? Ten początek, co zawodnicy wchodzili, napierdalają się na gołe pięści. No ja to pokazałem tego urywek i tam jest sport, coś tam, Wotorę i od nich dostałem roszczenie o prawach autorskich, bo pewnie mają jakiś algorytm zabezpieczający przed retransmisjami, czyli na przykład jakby ktoś chciał retransmitować na YouTubie czy gdzieś, to automatycznie oni to wyłapują i banują. I ja pokazałem ten akurat darmowy moment, jak oni to za darmo puścili na YouTube'a i akurat mi algorytm to wychwycił i dał bana. I napisałem odwołanie i jest szansa, że mi odbanują po prostu. Znaczy, na pewno odbanują, bo napisałem mi właśnie, że ja chciałem tylko pokazać, że taka gala jest i w ogóle, wiecie o co chodzi. Chciałem po prostu pokazać, że jest taka gala w Polsce i w ogóle, a nie, że tam banują mnie za takie głupoty. To chyba lepiej dla nich, że ich trochę zareklamowałem, tak? No ale zobaczymy. Nie żadnych lagów. Tylko po prostu jestem wkurwiony, bo nie chcę, żeby zasięgi mi trochę podupadały, nie?
Kochani, gorąca prośba, zróbcie jakiś hałas, wiwat! Super!
Fajnie, że przyszliście za mną na nowy kanał i w ogóle. No ale muszę wypić piwsko, się odstresować, bo ja że się wkurwiłem, no. Nie lub... Kurwa, no niedobrze, no. Bo przez taką głupotę jeszcze, nie? Ale nie piszcie żadnego JG, ani nic takiego, kurwa, przecież nie jesteśmy dziećmi. Olać te JG, JP, JS, JW, JD. Widzowie, my nie jesteśmy dzieciaki, spokojnie. A nawet jak jesteśmy dzieciaki niektórzy, no to możemy być mądrzejsi i nie robić jakichś tam JG i tak dalej. Wyzwalcie następnie, że sprawiedliwość. Dzięki Sebastian 6 zł, ale nie piszcie mi takich rzeczy, bo wiecie, mnie to nie interesuje, naprawdę.